Dobry. Dzień dobry.
Bydgoski Fan Klub Gwiezdnych Wojen po raz piąty zbiera pieniążki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zbieramy dla Jurka, będziemy zbierać do końca świata i jeden dzień dłużej.
Uważamy, że bardzo dobrze jest zbierać dla dzieci, ponieważ wiele dzieci jest chorych, potrzebujących. Ludzie bardzo chętnie wrzucają, wychodząc z kościoła, i dzieci też bardzo chętnie wrzucają, dlatego zachęcamy i dziękujemy za wszystkie dary.
Gramy głośno, gramy do końca świata, jeden dzień dłużej, także dziękujemy wszystkim za to, że nie wiem, przybyli, byli z nami, wrzucili, będą wrzucać do puch. Którzy z nami grają już piąty raz, wystawili super.
Przeprowadzamy naszą akcję Szpital Pluszowego Misia. Dzieci przychodzą ze swoimi misiami. Dzieci mówią, co im dolega, a my staramy się je wyleczyć.
Chciałem tylko serdecznie Państwu podziękować, że jesteście tutaj, że włączacie się w tą fantastyczną imprezę, która tak dobrze świadczy o naszym kraju za granicą.
Największą radość sprawiamy wtedy, kiedy dajemy coś innym. Możemy dać jeden grosz, możemy dać 10 zł, możemy dać parę tysięcy, możemy dać swoją pracę, swoje zaangażowanie, swoje emocje, wszystko możemy dać. I dzisiaj to jest taki dzień, kiedy mamy okazję skierować pomoc do potrzebujących dzieci. Dziękuję za tak wielkie zaangażowanie, za tak wielką pomoc i za każdy oddany grosz. Wszystkiego dobrego.
3, 4. No pięknie. Tego hałasu.
Ile lat już, ile snów o życiu lepszym. Gdzieś za tropem rynek pełen much, w interesie ruch, ale nam jest wszystko jedno.